W historii kina zapisało się wiele mniej lub bardziej udanych ekranizacji książek. Mamy na przykład Władcę Pierścieni, który dla wielu jest przykładem wzorowego przełożenia jednego medium na drugie. Jest też Harry Potter, czyli chyba najbardziej dochodowa filmowa franczyza, która wywodzi się z literatury. Ostatnio w kinach mogliśmy zobaczyć Dune, która również uznawana jest za całkiem dobrą i wierną adaptację tekstu źródłowego. Nie możemy zapomnieć też o serialach, wśród których wymienić można choćby Grę o Tron, Wiedźmina czy Gambit Królowej. Mógłbym wyliczać jeszcze długo, ale nie po to tutaj jesteśmy. Podane przeze mnie przykłady to wysokobudżetowe adaptacje ambitnych dzieł, potrafiących rozciągać się nawet na kilka różnych książek, a to mimo wszystko niezbyt sprzyja powstawaniu większej ilości ekranizacji, zwłaszcza gdy dana adaptacja okaże się sukcesem kasowym i krytycznym, a widownia nie wyobraża sobie zastąpienia ukochanych bohaterów innymi aktorami w potencjalnym reboocie. Są jednak takie historie, które znamy wszyscy, a mimo to są wciąż powielane przez popkulturę na coraz bardziej kreatywne sposoby. I właśnie o jednej z takich historii sobie dziś porozmawiamy. Jaka jest najczęściej adaptowana książka w historii? W zasadzie nie do końca wiadomo, bo kandydatów do tego miana jest dość sporo. Bardzo trudno znaleźć rzetelne źródło, w którym byłyby wypisane wszystkie filmy stworzone na bazie jednego konkretnego dzieła. Jedną z pierwszych przychodzących do głowy lektur jest zapewne Sherlock Holmes, autorstwa Arthura Conana Doyle'a. I faktycznie, postać Sherlocka jest niezwykle popularna i obecna w popkulturze już od wielu lat. Sporo ekranizacji ma też Alicja w Krainie Czarów, stworzona przez Lewisa Carrolla, oraz Frankenstein autorstwa Mary Shelley. I co mnie akurat dość mocno zaskoczyło, Nędznicy Wiktora Hugo. Jednak tak naprawdę wszystko zależy od przyjętych kryteriów, bo jeżeli weźmiemy pod uwagę same filmy, to zdecydowanym liderem jest Dracula autorstwa Brama Stokera. I to w zasadzie nie dziwi, bo Drakulę można nazwać ojcem wszystkich obecnych w popkulturze wampirów. Dracula jest też najczęściej portretowaną w filmie i telewizji postacią, bo powstało ponad pół tysiąca produkcji, w których zaliczył przynajmniej gościnny występ. Jednak jeśli weźmiemy pod uwagę również seriale, wyłania się zupełnie inny, dla niektórych zapewne dość niespodziewany lider, a konkretnie opowieść wigilijna. No to teraz już wiecie, dlaczego ten materiał pojawia się akurat dzisiaj, zaraz przed świętami. Niestety nie znam dokładnej liczby ekranizacji opowieści wigilijnej, ale wydaje mi się, że śmiało można założyć, że jest ich ponad 200. Ostatnia duża ekranizacja powieści Dickensa powstała w 2019 roku. Był to miniserial od BBC stworzony przez twórcę Peaky Blinders, Stevena Knighta, w którym zagrał m.in. Guy Pearce i Andy Serkis. Nie powiem wam, czy jest warty obejrzenia, bo niestety jeszcze nie miałem okazji go zobaczyć. Widziałem za to najstarszą zachowaną ekranizację opowieści wigilijnej, która powstała 120 lat temu. Stworzył ją jeden z pionierów brytyjskiej kinematografii, a konkretnie Walter Robert Booth. Film ma zaledwie kilka minut, a cała historia przedstawiona jest w dość teatralnej, skróconej wersji.
Jednak mimo to każdy oglądający powinien rozpoznać, o czym opowiada, bo są tu wszystkie elementy charakterystyczne dla książkowego pierwowzoru. Jest oczywiście Ebenezer Scrooge, a także duchy przeszłych, teraźniejszych i przyszłych świąt. Mamy też postać Boba i jego niepełnosprawnego syna, Tima. Film z 1901 roku został stworzony zaledwie 60 lat po powstaniu książki i był jedną z pierwszych prób zaadaptowania literatury na potrzeby nowej, młodej sztuki, jaką była kinematografia. Wtedy pewnie jeszcze nikt nie spodziewał się tego, co miało wydarzyć się później. Nie będę oczywiście wymieniał wszystkich adaptacji książki Dickensa, bo gdybym chciał to zrobić, to pewnie siedzielibyśmy tutaj do świąt wielkanocnych. Skupię się tylko na kilku, bo uważam, że ekranizacje opowieści wigilijnej znakomicie pokazują rozwój kinematografii na przestrzeni kilkunastu ostatnich dekad. Historycznie najbardziej warta uwagi jest właśnie ta produkcja, którą już wymieniłem, jednak warto wspomnieć też o kilku innych, jak na przykład powstałym 15 lat później, w 1916 roku, The Right to be Happy, który był pierwszą pełnometrażową ekranizacją historii Ebenezera Scrooge'a. Chętnie pokazałbym wam ten film, w sumie sam też chętnie bym go obejrzał, ale niestety nie zachował się do naszych czasów. Podobnie jak krótkometrażowa adaptacja z 1928 roku, która wykorzystywała prototypową technologię fonofilm, mającą łączyć obraz filmu z dźwiękiem. Pierwszą ekranizacją opowieści wigilijnej, która może być kojarzona przez przeciętnego widza, jest A Christmas Carol z 1938 roku, którego polski tytuł ktoś postanowił przetłumaczyć jako Decydującą noc. Od razu rzuca się w oczy, jak ogromna przepaść dzieli film z 1901 roku i produkcję powstałą 37 lat później. Rozwój technologiczny jest rzeczą oczywistą. W międzyczasie w kinie zdążył przecież pojawić się dźwięk, a filmy stawały się coraz dłuższe. Jednak zupełnie zmienił się też sposób na opowiadanie historii. Filmy przestały być aż tak teatralne, a aktorzy zaczęli grać zupełnie inaczej. Kamera nie była już tylko stojącym z boku biernym obserwatorem, a stała się istotnym elementem wizualnej narracji. Montaż znacznie się rozwinął, co wraz z potęgującą wrażenie niesamowitości scenografią i oświetleniem sprawiło, że obecne w filmie zjawiska nadprzyrodzone wyglądały jak na tamte czasy całkiem wiarygodnie. Kolejną wartą wspomnienia ekranizacją jest Scrooge z 1951 roku. I tutaj też widać kilka rzeczy, które różnią go od poprzednika, zwłaszcza pod kątem zdjęć. Po sposobie kręcenia tych filmów od razu widać, który z nich powstał przed, a który po premierze Obywatela Kane'a. Dzieło, które na zawsze zmieniło sposób, w jaki kręci się filmy. Ekranizacja z 1951 roku pełna jest ujęć, które po prostu nie mogłyby się pojawić w kinie lat 30. Niecałe 20 lat później, w roku 1970, pojawiła się kolejna produkcja pod tytułem Scrooge, tym razem będąca filmowym musicalem. Jednak znacznie większy sukces od niej odniosła adaptacja A Christmas Carol, która miała swoją premierę zaledwie rok później i zdobyła Oscara dla najlepszej krótkometrażowej animacji. Myślę, że warto powiedzieć też kilka słów o filmie Wigilijny Show z 1988 roku, w którym główną rolę zagrał Bill Murray. I tym razem w końcu nie mamy do czynienia z dosłowną ekranizacją książki Dickensa, a adaptacją tej opowieści na czasy współczesne. Główny bohater, nie Ebenezer Scrooge, a Frank Cross, jest bezwzględnym telewizyjnym producentem, który w świętach widzi jedynie okazję na zwiększenie oglądalności.
Wszystko zmienia się, gdy wizytę składają mu trzy duchy, które znacznie różnią się od tych, które opisywał Dickens. W 1999 roku powstała jeszcze jedna ekranizacja, w której w Scrooge'a wcielił się Patrick Stewart, bo całość była inspirowana teatralnym monodramem z jego udziałem. 2 lata później premiera miała kolejna animacja, Christmas Carol The Movie, w której głos podkładała Whoopi Goldberg, Kate Winslet, a nawet Nicolas Cage. Jednak mało kto dziś o niej pamięta, bo w 2009 roku opowieść wigilijna doczekała się animowanej adaptacji stworzonej przez Disneya. I to chyba właśnie ten film jest na chwilę obecną najpowszechniej kojarzoną ekranizacją powieści Dickensa, choć nie była to w sumie nawet pierwsza próba adaptacji tej książki przez studio Disney. Jeszcze w latach 80. fani filmów Disneya mogli oglądać opowieść wigilijną Myszki Miki, w której zamiast Ebenezera Scrooge'a mieliśmy Sknerusa McKwacza. Zresztą w 2018 roku powstał nawet odcinek nowej wersji Kaczych Opowieści, adaptujący powieść Dickensa, w którym ponownie dużą rolę odgrywa postać Sknerusa. A skoro już przy nim jesteśmy, to chyba warto wspomnieć, skąd on się w ogóle wziął. Bohater ten pojawia się w komiksach Disneya już od 1947 roku. Angielska wersja jego imienia to Scrooge McDuck, więc postać ta już od samego początku była inspirowana głównym bohaterem książki Charlesa Dickensa. Odwołania do historii Scrooge'a to nie tylko domena Disneya. W zasadzie trudno znaleźć popularną kreskówkę, która nigdy nie miała własnej wersji opowieści wigilijnej. Na przykład Looney Tunes miała aż dwie. Pierwszą z 1979 roku, gdzie zamiast Ebenezera Scrooge'a mamy Yosemite Sama, i drugą z roku 2006, osadzoną w czasach współczesnych, gdzie w tej samej roli możemy oglądać Kaczora Duffy'ego. Za to u Smurfów w rolę Ebenezera wcielił się Smurf Maruda. Zastosowano tam całkiem kreatywny zabieg, bo cała sekwencja snu Marudy, w którym odwiedzają go duchy świąt, została przedstawiona jako klasyczna animacja rysunkowa, co było dla mnie bardzo pozytywnym zaskoczeniem, bo delikatnie mówiąc nie przepadam za Smurfami w wersji 3D. Opowieść wigilijną mają też oczywiście Flintstonowie, gdzie Scrooge'em jest sam Fred Flintstone, a także ich futurystyczny odpowiednik, czyli Jetsonowie. A skoro już jesteśmy przy animacjach studia Hanna-Barbera, pewnie zastanawiacie się, czy swoją wersję historii stworzonej przez Dickensa miał serial o Scooby-Doo. Byłem pewny, że ma, ale okazało się, że nie. Choć odcinek oparty na opowieści wigilijnej pojawia się w nowej, produkowanej przez Warnera wersji serialu, czyli Be Cool Scooby-Doo. Szczerze mówiąc, przed stworzeniem tego materiału nie miałem pojęcia o jej istnieniu. Nigdy nie widziałem choćby jednego odcinka i pewnie przemawia przeze mnie sentyment do wersji, którą oglądałem w dzieciństwie, ale ta animacja strasznie kłuje mnie w oczy. A teraz coś dla fanów kucyków, bo swoją opowieść wigilijną miał też serial My Little Pony Przyjaźń to magia. Co ciekawe, istnieje też ekranizacja historii Scrooge'a w wydaniu Barbie. Jeśli natomiast chodzi o adaptacje przeznaczone dla dzieci, ale niekoniecznie w wydaniu animowanym, to były też wersje opowieści Dickensa w wersji z pacynkami. A wśród tych najbardziej znanych można by wymienić oczywiście opowieść wigilijną na ulicy Sezamkowej, choć tam akurat było kilka animowanych elementów, które dość słabo się zestarzały. No i trzeba pamiętać też o Muppetach, które doczekały się adaptacji popularnej świątecznej historii już w 1992 roku.
Próby adaptacji książki Dickensa pojawiały się też w serialach animowanych przeznaczonych dla trochę starszych widzów. Na przykład w Family Guy'u zamiast duchów świąt przeszłych, teraźniejszych i przyszłych jest tylko jeden – duch Patricka Swayze. Za to w serialu Simpsonowie nie mamy konkretnej adaptacji powieści Dickensa, ale pojawia się tam kilka ciekawych odniesień, na przykład do filmu Mr. Magoo's Christmas Carol, czyli animowanej ekranizacji opowieści wigilijnej z 1962 roku. Tytułowy Mr. Magoo jest aktorem teatralnym wcielającym się w Ebenezera Scrooge'a w musicalu opartym na dziele Dickensa. Simpsonowie odwołują się też do odcinka serialu Star Trek Następne Pokolenie, w którym w Scrooge'a wciela się android Data. W Star Treku było to wytłumaczone jego pragnieniem lepszego zrozumienia człowieczeństwa. Z tego powodu postanowił ćwiczyć aktorstwo, a rola Ebenezera Scrooge'a wydała mu się idealna. A skoro już jesteśmy przy odniesieniach do opowieści wigilijnej w popularnych serialach, to nie mógłbym pominąć Doktora Who, który miał cały odcinek inspirowany powieścią Dickensa, ale chyba najdziwniejsze odwołanie do historii Scrooge'a, jakie widziałem, było w Glow, gdzie bohaterki postanowiły zaadaptować opowieść wigilijną na ringu. Chociaż nietypowy był też odcinek Świata według Kiepskich, który inspirował się dziełem Anglika, ale z drugiej strony nie było to też nic, do czego nie zdążyliby nas przyzwyczaić twórcy tego serialu. Wymieniłem w tym materiale chyba ze 30 filmów, które mniej i bardziej wiernie adaptowały opowieść wigilijną, czasem nawet ją parodiując, a to nie jest nawet połowa, bo jak wspomniałem na początku tego materiału, jest ich zapewne ponad 200. Prawie wszystkie przykłady, jakie tu wymieniłem, są produkcjami anglojęzycznymi, produkcji amerykańskiej albo brytyjskiej. Nie oznacza to jednak, że inne państwa nie brały na warsztat opowieści wigilijnej, bo swoją wersję mieli też Hiszpanie, Włosi czy nawet Australijczycy. Na pewno jest też sporo adaptacji, które nie są uwzględnione na żadnej liście, bo po prostu nikt nie wiedział o ich istnieniu. Tak było choćby ze Światem według Kiepskich, bo gdybym nie był Polakiem, to pewnie nie wiedziałbym, że pojawiło się tam takie odniesienie. I w sumie jestem ciekawy, czy są jakieś inne polskie filmy, które nawiązują do książki Dickensa. Jeśli coś kojarzycie, to koniecznie dajcie znać w komentarzach, a ja tradycyjnie odmykam dyskusję. Wesołych świąt!